Ojej, muszę usiąść. Po tym treningu jestem jeszcze bardziej zestresowana.
Asia, ile masz butów?
Nie liczyłam. To, co mogę powiedzieć, to dwie pary moich ulubionych startówek. Jedna na treningi, drugie na bieg. Świeżutkie, <laughs> jeszcze nie śmigane. Chcesz przetestować, proszę.
Totalnie śmigane. Totalnie śmigane.
Planowo powinnam biegać 14 km steady, ale przez pewne delikatne dolegliwości musieliśmy zmienić plan i biegamy z narastającą prędkością 6 plus 6, czyli 6 pierwszych w tempie konwersacyjnym, drugie 6 ciągłe, czyli pewnie 4,0, 4,5 i kilometr roztruchtania. Lecimy do Bartka, bo słyszałam, że Bartek już wrócił do pełnej sprawności, wrócił do treningów, więc przyszedł ten wielki dzień, ten moment, kiedy mogę dołączyć się do Bartka na trening. Tydzień temu na rozbieganiu 20-kilometrowym zaczęło boleć mnie delikatnie biodro. No i jako zawodniczka, która przeszła bardzo dużo przeróżnych kontuzji, urazów, wolę chuchać na zimne. No i biorąc pod uwagę to, że czeka mnie przebiegnięcie maratonu, musiałam wszystko zdiagnozować, sprawdzić, czy nie ma żadnego zapalenia, czy też złamania zmęczeniowego, bo przecież z tym kiedyś miałam przygodę. Wszystko zostało wyeliminowane, jedyne co to trzeba teraz uważać, dobrze się dogrzać, ale to, co muszę przyznać, że od kiedy nie jestem profesjonalnym sportowcem, to szybko wszystko się dzieje, no naprawdę w błyskawicznym tempie. Zdiagnozowałam swoje biodro w jeden dzień. Nigdy czegoś takiego nie było. Niesamowite, <laughs> naprawdę niesamowite.
Asia, powiedz mi, dlaczego czekamy na zielone, skoro Tomek i Darek nie czekali na zielone biegając?
Nie czekali na zielone? Oni myślą, że są w Stanach? Bartek już od 2 minut na nas czeka. Podobno biega w lewo.
Słyszałem, że jesteś dobra w bieganie w lewo.
<laughs> Sprawdzimy to dzisiaj.
O, widzę, że ktoś biega w lewo tam.
Jest, jest.
Pokaż swój czujnik tętna.
Jest tutaj zakryty. Naramienny, najlepszy.
Dlaczego jest najlepszy?
GPS podłączony, ponieważ wcześniej biegałam z paskiem tutaj na klatce piersiowej, który mnie uciskał. Miałam wrażenie, że się duszę. A tutaj, proszę bardzo, komfort. Poza tym bardzo dobrze mierzy, a czujnik z nadgarstka często okłamuje, a w związku z tym, że biegam często na tętno, to jest to niezwykle ważne, żeby sprawdzać i nie przeholować, szczególnie tydzień przed maratonem.
Czy widzisz błękitne buty?
Patrz, widzę kasarna. Jaki luźny krok. Co za gość! <laughs>
Jezu, jak dobrze cię widzieć biegającego. Eldo.
Siema.
Dzień dobry.
Jak samopoczucie?
Wspaniale, mam się tak nie drzeć z rana, ale... Fajnie. Kurczę, jeszcze nigdy nie biegałem z dziewczyną, która była w finale Igrzysk Olimpijskich. Tak jest git? Tak. <laughs> Powiedzmy. Jak biodro?
Okej, na razie.
Pamiętaj, że Hassan stanęła na maratonie w Londynie, zrobiła tak i wygrała, nie? Też ją biodro bolało, więc...
Kieruj.
No to dawaj, tu po miękkim są.
To jest twoje środowisko. Po miękkim?
No tutaj akurat, ale tam jest miękko. <laughs>
Dobra. Ale super biegać z kimś.
No, widzisz?
5:10?
Nie wiem, ile chcesz?
Nie, nie. Może być 5:10, może być 4:50, ale chyba przez to, że gadam, to czuję, że jest szybciej.
Mi obojętnie. To ci się wydaje, że szybko? <laughs> Spoko, na szósteczce nie będziemy aż tak gadać.
Na jakim etapie twojego treningu cię złapaliśmy?
No idealnie wymierzyliśmy, bo ja miałem już 6 z kawałkiem, czyli tyle, ile miałem dokręcić. Więc teraz jeszcze piąteczka. No i gicior. Normalnie się zsynchronizowaliśmy. Chodźcie.
Ile ta pętla ma?
Nie mam pojęcia. Z 600 metrów?
Jak to możliwe?
Z 600 metrów, no. Turystyczny fragment w tym odcinku. Tutaj wy macie po lewej, ja mam po prawej amfiteatr. Tutaj grał kiedyś Denzel. A jak mieszkałem obok, to z balkonu słuchałem Don't You Know Pump It Up. A po drugiej stronie parku, to jest Park Sowińskiego, Warszawska Wola, było kiedyś działo, z którego Niemcy bombardowali Warszawę podczas powstania. I jak byłem pacemakerem na treningu Vogue'a i New Balance'a, to opowiadałem, że Prudential był zburzony, jest takie słynne zdjęcie, jak rakieta trafia, to trafili go stąd, z Parku Sowińskiego. Tu jeszcze niedawno była płyta betonowa, na której stał. I to byłem ja, Bartek Wołoszański, tajemnice XX i XXI wieku.
Bartek, wracasz po kontuzji do biegania. Mam nadzieję, że swoim planem treningowym nie zmieniłam ci tego, który byś robił normalnie.
Przyspieszyłaś mi 6 km, miałem zrobić 18 easy, a zrobię 18, ale w tym będzie 6. No,
Delikatnie szybszych.
delikatnie szybciej, no ale raczej na luzie. Wczoraj bieg.
A tempo 4:0? Jakim tempem jest dla ciebie?
Teraz?
W jaki wtedy zakres wchodzisz?
Ja nie mam pojęcia o tych zakresach. Najgorzej jak na podcastach i wpadają jakieś zakresy, ja nigdy nie wiem, czy to...
No to powiedzmy samopoczucie.
Nie wiem, no w środę biegałem dyszkę po tam 3:50 parę, pierwszy raz po kontuzji i no to było takie W amerykańskiej nomenklaturze to jest umiarkowany. Czyli to jest między easy, ale też daleko od jakiegoś tam maratońskiego tempa. Takie pośrodku.
Okej.
Więc 4:0. Jak będziemy biegać, ewentualnie tam 3:45 ostatni damy, to nie, raczej na luzie.
Ale rozmawiałam z Arturem na temat tego treningu. No i mówi, żeby zrobić 6 plus 6 i tam kilometr roztruchtania. I ten ciągły mówi, no tak 4, 5, 4, 10. Ja tak już biegam szybciej. No właśnie piszę ci dlatego, że zawsze wszystko robisz szybciej.
Panie Arturze, nie będziemy dzisiaj szaleć. 4:05, może 4:0, ale wiadomo, bieganie z kimś jest łatwiejsze niż samemu, więc to będzie intensywność idealna, nawet jak będzie szybciej. Nie mam czucia w rękawiczkach.
Jak to? A w sensie za gruby materiał.
No ciężko mi naciskać.
Myślałam, że już nie masz czucia w dłoniach. Ale przerażające jest to, jak często biegacze wyperswadowują ten moment bólu, że nie, to tam zaraz przejdzie.
Jak cię boli cokolwiek i chcesz to zabiegać, no to czasem się da,
Bardzo czasem.
ale to jest <laughs> bardzo czasem i lepiej to skonsultować z kimś, kto na chłodno patrzy z boku, a nie z samym z sobą, co wiadomo, że na ogół będziemy chcieli to rozbiegać. Więc tak, no rada jest taka, żeby iść do dobrego specjalisty. I specjalistą nie jest chat GPT, jakkolwiek by się ta technologia nie rozwijała.
Ile maratonów przebiegłaś w tym roku?
Londyn? Sydney? Czekaj, dwa. Dobrze mówię.
Po co ci trzeci jeszcze?
No bo ten trzeci jest na życiówkę. Ale poza tym wszyscy jadą do Walencji, ja też muszę. Chcę <laughs> uczestniczyć w tych mistrzostwach Polski. Jeszcze kilometr 200.
Dobra, to zrobimy małą pętelkę i pójdziemy na pętlę, gdzie wykuwa się formę.
Dobra. Większość sportowców ma we krwi rywalizację. Czy to z innymi, czy to z samym sobą. No i chce się ścigać.
Ej właśnie, czy to jest tak, że ścigasz się z innymi, ale wygrywasz ze sobą?
O Jezu.
Głębokie, co?
Paulo Coelho, Wojto Coelho.
No.
Nie no, wiadomo. Raczej od każdego jest ktoś gdzieś na świecie szybszy. Nawet nie trzeba na świecie szukać, można w dzielnicy. Więc zawsze będzie ktoś szybszy, ale fajnie być szybszym od siebie. Albo najszybszym jak się da w danym momencie, także Wojtku, musisz teraz oczywiście zejść z roweru, przeprowadzić go, bo przez jezdnię będziemy przechodzić po sprawdzeniu każdej ze stron.
Przebiegać. Jeszcze 500 metrów.
Dobra, to 400.
400. W którą stronę?
Słucham?
W którą stronę biegamy?
Spróbujmy w lewo i zaraz zawrócimy i sobie to na kresy zaczniemy. Jak tam będzie chwilę, tylko autolapa.
Tak, tak. Ja wyłączę sobie autolapy, żeby biegać na krechy. Pierwszy raz pobiegnę w zawodach w Walencji. I pewnie to będzie już ostatni raz. Jak to zabrzmiało wcześniej o biodrze, że coś tam boli. Teraz, że to będzie ostatni bieg.
To co, nawroteczka i zaczynamy na kreski zaraz biegać?
Dobra. Ej, mam spoko tętno.
No widzisz?
Tak. Okej, i teraz gdzie to się wyłącza? Ustawienia biegu. Alerty okrążenia, czekaj.
Tak, no okrążenia.
Metronom.
I tutaj autolapa trzeba.
Według pozycji? Nie. Automatyczny przycisk lap.
Tak, i wyłącz.
Czy twoja ekipa to ta, która gada podczas biegania?
Wyłączono.
Tak, to oni. <laughs> Siema.
Siema.
Tylko żebyśmy ich nie pogonili. To co, zaczynamy?
Tak. Let's go.
A to. <laughs> 10 lat biegam, coś źle kurczę wcisnąłem. <laughs> Ale spoko, zmienię, na pewno biegniemy szybciej niż 4:0, przepraszam.
Tak, na 3:50. Wiesz co, ale to jest niestety mój urok, że zaczynam szybciej, a potem sobie zwalniam i dostosowuję tempo.
Spoko, ja zamiast wyłączyć autolap, to wyłączyłem przycisk lap i nie mogłem go wcisnąć.
Ej, ej, ej.
Teraz sobie włączę.
Czy zdarzyło wam się kiedyś na jakichś zawodach pobiec bez włączania zegarka?
Ja na wszystkich.
No właśnie.
Nie na tych długich może, ale na bieżni się nie włącza zegarka.
<laughs>
Ale każdy maraton myślę, że bez zegarka byłby strzałem w kolano.
Ja kiedyś piątkę biegłem bez zegarka, żeby się nie sugerować. Nie, przepraszam, dychę. Ale zabiło mnie strasznie.
Jak poszło?
<clears throat> Ruszyłem z chłopakami, jeszcze jak byłem wolniejszy. Jakieś oni mieli na zegarku 2:58 pierwszy kilometr. Tak, i na drugim się zaczęło źle. I my tutaj biegamy, moja droga pani, to jest atest.
I tutaj.
Jest to. Tyle treningów i źle biegałam.
No.
Wszystko do kosza.
Jest to park Szymańskiego. Też warszawska Wola. Na Woli mamy dużo parków. Tutaj jest również pętla pomierzona do biegania. 1400 metrów. Dokładnie 1405. Ale zaokrąglam ostatnią setkę do stówy. Po prostu trzeba dwa kroki mocniej dać. Wszystko to zostało zrobione z budżetu obywatelskiego mojego i kolegów. No i biega tu całkiem mocna ekipa. Zdarzają się treningi Mariusza Giżyńskiego, <laughs> Joanny Jóźwik oczywiście. Także
Bartka Falkowskiego. <clears throat>
można spotkać tu mocnych biegaczy. Zaraz zobaczycie tak zwany zakręt śmierci w Parku Szymańskiego. Co prawda tiry tutaj nie potrącą jak w Szklarskiej, ale można się wyłożyć. Ja już kiedyś leżałem. Koledzy nie czekali, więc musiałem przy 3:30 wstać i ich dogonić.
O cholera.
Nie skracamy tu po trawie.
<laughs> Przepraszam. Dorzucę te 3 kroki, czy 2.
I to na niebieskiej kresce jest 1000. Możemy teraz bliżej, poniżej 4:10 i tam do 4:0 dążyć, nie? Teraz jest 4:10 równo na setce. Minuta 40 na 400. Ja wam dam patent mniej znany. Przybiegłem tu do parku. Miałem plecaczek biegowy.
Gdzie on teraz jest?
Teraz jest w krzakach. W worku na śmieci, a jak wiadomo w Polsce nikt śmieci nie wyrzuca, więc mi nikt nie wyrzuci plecaka. I mam tam czapkę, rękawiczki i bluzę na zmianę, żeby po treningu się nie wychładzać, więc polecam.
Pa!
2, 3:20 powinno być. Jest 3:18, dobrze.
Asia, jak biodro od 0 do 10?
Jest okej. 2 na 10.
Bartek, jak kość krzyżowa od 0 do 10?
Zero, nie czuję. Ale to emocje. Nie sądziłem, że kiedyś pobiegam z panią Joanną. Dobra, to jest dwójeczka.
Ach.
4,7, piękne, drugie 500 z dwójki.
I tu...
<laughs> Ale w Walencji też może być szarpane tempo, więc musisz być przygotowany. A jak Artur zobaczy na Garminie, to i tak się nie dopatrzy.
Artur specjalnie daje ci mniejsze treningi, bo wie, że zrobisz mocniej?
Tak. Na pewno.
A ty, Bartku, słuchasz się swojego trenera?
Tak, bardzo. Oczywiście jak czuję się dobrze i mam dychę po, nie wiem, 3:30, to pobiegam ją po, nie wiem, 3:27, ale się słucham, nie dorabiam i nie szaleję.
Co najbardziej ci pasuje w twoim trenerze?
Bo jest tak samo fiśnięty jak ja, tak samo profesjonalnie podchodzi i zwraca uwagę, czy ktoś nie ścina zakrętów w parku. I jest to jedna z niewielu osób, której ufam w 100%, że 20 razy się zastanowi, jak mi wpisze trening, zanim go wpisze. No i po prostu to dobry kolega jest.
Jak się nazywa?
Piotr Mielewczyk. Jeżeli chcecie, żeby was trenował, to nie wiem, czy Piotrek tego chce, ale możecie go znaleźć. Korporunner na Instagramie. Jest tak samo instagramowy, jak niedawno nasza gościni w podcaście Klara Strząbała.
Czyli bardzo.
Czyli bardzo.
<laughs> Asia, a ty za co lubisz swojego trenera?
Nie słyszę.
Za co lubisz trenera?
Za to, że jest bardzo, ale to bardzo kochaną osobą. I zna się na rzeczy. I już widać, że po tych treningach, które mi daje, bardzo dobrze zna mój organizm. No i tak dobrze mi się z nim współpracuje.
I dlatego, panie Arturze, miało być 4:05 i teraz jest idealnie 4:05 tempo. Na kreski, nie na GPS.
Tak.
Wszystko dla pana i dla Asi.
Bartek, jak zmęczenie?
Asi? Nie no, luźno, ja nie słyszę jak dyszy. Więc jest git. Zresztą podziwiam, bo ja na treningu w tempie maratońskim aż tyle co Asia nie mówię.
Nie słyszysz? Ja już nic wam nie powiem.
A co do uroków jeszcze Parku Szymańskiego, to mamy tutaj 3 punkty z wodą oligoceńską plus marmurową toaletę.
To jest ważne dla biegaczy.
Oczywiście. Tak.
Bardzo. Przekonałam się o tym nieraz.
A toaleta jest bardzo ważna w bieganiu. Najważniejsza.
Nie trening, nie talent.
Nie.
4,9 jest na moją życiówkę.
No więc myślę, że bardzo w zasięgu.
Od razu przyspieszyliśmy na 3:50 200.
Podbiegu?
<laughs> Jak się zaczęłaś martwić. Myślę, że normalnie taki trening w takich niebalansowskich to bym biegał w 10,80, może w Rebelach, ale obie te pary mam strasznie uklepane, a trainery są jeszcze mięciutkie, a że w moim przypadku na razie muszę uważać na wstrząsy ze względu na złamaną kość, no to zakładam miękkie buty. I to cała filozofia. Asia założyła litki, bo jest po pierwsze elitarną zawodniczką, po drugie, no dla Asi jest to wyższa intensywność treningu.
Helitki.
No i Asia w nich biegnie
Dzięki.
dzięki maraton, więc powinna się przyzwyczaić do butów startowych. Ruszę przodem, ale już nie ścina zakrętu.
Tak.
Szanuję.
Słowa?
Jeszcze 120 metrów. Tam gdzie Wojtek jest. Bardzo ładnie.
O, dzięki. Ostatni był.
3:55:34.
Ojej, muszę usiąść. O!
Na pewno. W komentarzach pisali, żeby nie siadać po treningu.
Wiem, ale kręci mi się w głowie.
Coś wam powiem. Ekipa Ingebrigtsena robiła <laughs> 3 razy 3 km. Laska jakaś robiła 3:02. Prawie wymiotowała. Goście tam ledwo żyli. No więc oni tak trenują. Ale to jeszcze jest daleko do zgonu. Zgon po prostu dla mocnych zawodników jest dużo dalej niż dla was, także Asia może sobie usiąść. Pozwalam.
Dzięki. O!
Przepraszam.
Za każdym razem, gdy w niskiej temperaturze biegam szybko, to odmarzają mi dłonie, odmarzają mi nogi.
No ale w Walencji będzie ciepło.
O! Tak, to mnie bardzo cieszy.
Miało być okolice 4:10, 4:05. Pierwszy był 4:13. Ja tam źle powciskałem, bo dawno na lapy nie biegałem. Było 4:13, 12, 6, 4, 6, niecałe 4, 0, tam 3,58 i ostatni 3,56 z zapasem.
W porządku.
Skoro możesz mówić, to znaczy, że nie przewalone.
Teraz już tak. Teraz już tak, chociaż końcówka była intensywna i nie wiem, czy to jest kwestia podbiegu w Parku Szymańskiego, ale nie, no ostatnie 500 już mocno dyszałam i czułam, że zakwaszenie mi rośnie.
Tak, to jest mocny podbieg.
Ale jest okej. Jeszcze mam tydzień na regenerację. Teraz jakieś luźne rozbiegania, może rytmówki, kuracja biodra. Ale ciekawostka, gdy biegłam szybko, w ogóle go nie czułam.
Jak biodro?
No może na 1 na 10 taki delikatny ucisk. Więc jaka lekcja? Trzeba tylko szybko biegać.
Szybkie bieganie działa. Możemy tu kawałek obkręcić, ja cię tu gdzieś zostawię, pójdę tam po plecak.
No, to chodźmy.
Czujesz się twarda?
Czuję się bardzo miękka. I nie wiem, jak to będzie za tydzień. Po tym treningu jestem jeszcze bardziej zestresowana niż zrelaksowana, że jestem dobrze przygotowana. Nie wiem. Tempo maratońskie, które mam osiągnąć za tydzień, to 4:09, 4:08. Dzisiaj na początku było całkiem komfortowo, było delikatnie powyżej tego tempa. Potem zeszliśmy troszkę poniżej i już było mocno niekomfortowo. Może nie mocno, ale już weszłam w dyskomfort. I jeżeli mam takie tempo utrzymać przez 42 km, to może być różnie. Ale biorę pod uwagę to, że jeszcze jest tydzień. Jestem 2 dni temu zrobiłam mocne rozbieganie. Jest niska temperatura, no i nie jadłam żeli.
Na czym dzisiaj biegłaś?
Dzisiaj biegłam na owsiance i kawie.
Bardzo dobrze. A ty? Na czym biegłeś?
Ja biegłem na bajglu z dżemem i z masłem orzechowym.
O, testy.
Nice.
Jak uważasz? Jak jej pójdzie na maratonie? Jak z boku patrzyłeś na nią?
Czekaj, nie słucham.
Nie, no dobrze jej pójdzie.
Nie słucham.
No raczej tydzień przed maratonem biega się tak dosyć krótki odcinek w tempie maratońskim, to jest standardowe i raczej się ludzie czują tak, jak ty się czujesz. Dwa, no masz doświadczenie z 800 i jak w podcaście powiedziałaś, umiesz się wyjechać do końca, więc zupełnie inaczej będzie na zawodach. Trzy, dojdzie adrenalina, wypoczęcie i będziesz leciała fulla do końca, nie tu z myślą, że trzeba się trochę oszczędzać, więc Pebek jest zagrożony, naprawdę. I mam nadzieję, że będziemy z Heniem czekać na ciebie na mecie i zobaczymy, jak wbiegasz z Pebekiem. <laughs> Nieważne jak wbiegniesz, ważne, żeby z życiówką. To nie łyżwiarstwo figurowe. Ja już zrobiłem to, co miałem, mogę sobie z sobą kawałek ten i po rzeczy sobie pójdę.
No to lecimy po rzeczy Bartka.
Tak.
Idziemy szukać śmieci.
Emocje związane z tym, że biegam z panią Joanną sprawiły, że <laughs> znaczy z Asią, koleżanką moją, już nie tą panią biegaczką z igrzysk, sprawiły, że nie zjadłem tego żela, co miałem, bo zapomniałem.
<laughs> Już nie panią.
Uuu, Trek Bitter Orange?
<laughs> Si. Będziecie testować?
Mhm.
Zgadza się, nawet mamy dwa.
Ho, ho, ho.
No, podpatrzyłem u ciebie na Instagramie i tak, o, może smakować. Więc sprawdzimy.
No, bo nie jest słodki, więc ryja nie zakleję.
Przepraszam. O.
<laughs> Słyszałeś, jak pochrupała?
<laughs> No właśnie, kurde.
Wilk na mikrofonie, w głowie się nie mieści. Z lamusami się nie pieścić.
Nalaliśmy tutaj ciepłą wodę, dorzuciliśmy jakiś delikatny wkład w postaci elektrolitów.
Rumu. <laughs> Na takim treningu raczej w takiej pogodzie nie piję, ale w moim plecaczku, który jest w krzakach, mam schowany bidon termiczny z herbatką.
O ile jeszcze jest. Chodźmy sprawdzić.
O ile jeszcze jest.
Nie wiem, jak będzie wyglądał teraz mój bieg, bo czuję się poskładana strasznie.
No ale to normalne, nie? Możemy iść, jak nie chcesz biec.
Co ty? Truchtamy. <laughs>
Ale leci.
To ja włączę.
Włącz, włącz. Uff. Boże, od wtorku słoneczko!
O,
Tak się cieszę. Lecę wcześniej do Walencji. Ile dni? Wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota. 5 dni przed startem. 4. Żeby złapać troszkę słoneczka, przyzwyczaić się do wyższej temperatury. No, zjeść trochę pomarańczy.
to jest pro.
Myślę, że i tak za późno, ale nie celuję w rekord Polski w maratonie, więc mogę lecieć we wtorek. Start w niedzielę. Aklimatyzacja krótka, ale będzie intensywna. Jeszcze pewnie rozbieganie tutaj w Polsce. Cała reszta już...
Jak rozbieganie? Jak przecież jutro wyjeżdżasz? Wtorek.
Nie no, we wtorek lecimy rano.
A dzisiaj niedziela!
<laughs>
O, ale będę to wycinał, Boże.
Siema, wiewiórka.
Hej! Hej! Dobrze, przynajmniej nie chcę się zabijać pod twoim rowerem. Jak ostatnio.
Ej! Dobra.
Dobre!
Myślą, że to śmieci, a to mój plecaczek, a w razie jakby ktoś był uczciwy i chciał wyrzucić, to tu mam zostaw, wrócę po bieganiu. No, i mam herbatkę, i mam bluzę, i mam rękawiczki. No, i mam 18 600. 2,5 miesiąca tyle nie biegałem.
No nieźle.
Fajnie. A wszystko to dzięki Joannie Jóźwik i bieganie.pl. Zapraszamy Was do śledzenia kierunku Walencja na bieganie.pl. Pokażemy Wam po raz kolejny Walencję. Oczywiście po raz kolejny razem z Henrykiem będziemy komentować wydarzenia, które będą się rozgrywały na ulicach Walencji. Będziemy pokazywać, że Walencja jest naprawdę miastem biegania i co? Pewnie będziecie nam trochę zazdrościć tego słoneczka, ale może będzie to przyczynek do tego, żebyście zabukowali loty do tego pięknego miasta. Do zobaczenia.
Jak pół Polski.
<laughs>
<laughs>
Spałaś dzisiaj?
Średnio. Ostatnio codziennie śpię średnio. W ostatnim tygodniu zainwestować w dobry sen. Dużo relaksu, dużo regeneracji.
Asia, mnie tak samo jak biegaczy nie interesują twoje odczucia, tylko co powiedział Garmin.
Garmin powiedział, że mój sen dzisiaj był regeneracyjny. Ocenił go na 87%.
Czyli świetnie spałaś.
<laughs> Tak.
No to widzisz.
Ale był też taki moment, kiedy wstałam rano i spałam wybitnie, jakieś 9 godzin, a Garmin powiedział, że spałam 5 i zbyt krótko, więc ja mu nie ufam. Znamy go!
O, patrzcie, kogo spotkaliśmy!
<laughs> Moje przygotowania do maratonu dobiegają już powoli końca. Nie mogę doczekać się już tego startu. Przyznaję, że treningi były dość męczące, więc za tydzień bieg i kończymy tą piękną przygodę. Mam nadzieję, że oczywiście tylko tę i za chwilę zacznie się jakaś kolejna, ale do tego maratonu przygotowuje się też Wiktoria, Tomek, Ola. Biegniemy tam dużą ekipą, jedziemy do Walencji również z wieloma innymi osobami. I oczywiście po biegu spotkamy się ze wszystkimi i nagramy dla Was materiał, więc śledźcie kanał, śledźcie nasze sociale. Będziemy rzucać bardzo dużo ciekawego materiału, więc do zobaczenia. Trzymajcie kciuki również za innych Polaków biegnących w maratonie Walencji, bo może padnie jakiś rekord. A i koniecznie dajcie znać w komentarzu, czy wy również biegniecie. Może spotkamy się na miejscu.